Dzień dobry, nazywam się Urszula Nawrocka, reprezentuję firmę Nestlé Health Science i opowiem dzisiaj Państwu o diecie Compleat Pediatric. Jest to dieta, którą wyróżnia dodatek składników pochodzących z żywności, czyli Real Food. Dieta Compleat Pediatric pośród innych diet wyróżnia się tym, że właśnie zawiera te składniki, które pochodzą z żywności. Jest to mięso z kurczaka, zielona fasolka, groszek, przecier brzoskwiniowy i sok pomarańczowy z koncentratu. Część z tych składników to składniki odtworzone z suszonych, po to, aby zapewnić możliwość podawania diety w bezpieczny sposób przez sztuczny dostęp. Dieta Compleat Pediatric to dieta standardowa przeznaczona do żywienia enteralnego i do podaży doustnej i zawiera 38% białka pochodzącego z kurczaka, zielonej fasolki i groszku oraz 53% błonnika pochodzącego z owoców i warzyw, które są dodane do diety. Białko w diecie Compleat Pediatric to w 62% białka z mleka i w tym przypadku jest to kazeina oraz 38% białka pochodzącego z kurczaka, groszku i zielonej fasolki. Błonnik to w niemal równych proporcjach błonnik rozpuszczalny i nierozpuszczalny, pochodzący z groszku, jest to guma akacjowa, fruktooligosacharydy oraz inulina. Źródłem tłuszczów jest olej rzepakowy, olej słonecznikowy, olej MCT i olej rybny. No i jest to właśnie źródło oleju MCT oraz wielonienasyconych kwasów tłuszczowych DHA i EPA. Dieta Compleat Pediatric w 16,1% zawiera znane z życia codziennego składniki. Są to warzywa odtworzone z suszonych, czyli groszek i zielona fasolka, oleje roślinne w postaci oleju rzepakowego i słonecznikowego, sok pomarańczowy, mięso z kurczaka oraz przecier brzoskwiniowy. Dieta Compleat Pediatric dostarcza w każdym mililitrze 1,2 kilokalorie, dostarcza 18 gramów białka w jednej butelce, natomiast 38% energii pochodzi z tłuszczów i 48% energii w diecie Compleat Pediatric pochodzi z węglowodanów. Dieta zawiera mieszankę błonnika nierozpuszczalnego i rozpuszczalnego dla wspomagania prawidłowej pracy jelit oraz makro- i mikroskładniki odżywcze. Jest przeznaczona dla pacjentów powyżej pierwszego roku życia.
Dieta Compleat Pediatric charakteryzuje się stałą zawartością składników odżywczych, ma odpowiednią lepkość, aby mogła być podawana bezpiecznie przez sztuczny dostęp, spełnia rygorystyczne wymagania żywności i ma niską osmolarność. Jakie zatem korzyści mogą wynikać z zastosowania diety Compleat Pediatric? Domowe mieszanki do karmienia mogą charakteryzować się nieznaną zawartością składników odżywczych czy mniejszą kalorycznością, co może mieć negatywny wpływ na zdrowie czy tempo wzrastania pacjentów. Domowe mieszanki mogą też zawierać zanieczyszczenia bakteryjne, przyczyniając się do zwiększenia ryzyka rozwoju chorób przenoszonych przez żywność lub zakażeń szpitalnych. Domowe mieszanki mogą również charakteryzować się wyższą lepkością, co zwiększa prawdopodobieństwo zatkania sztucznego dostępu, czy też mieć większą osmolarność, co również może nie być korzystne dla Państwa pacjentów. Jeżeli popatrzymy sobie na charakterystykę diety Compleat Pediatric, to jest to dieta standardowa zawierająca pełne białko. Wśród diet z białkiem częściowo hydrolizowanym macie Państwo do dyspozycji dietę Peptamen Junior PHGG i Peptamen Junior Advance. I tak te mieszanki są właśnie umiejscowione wśród diet z innymi rodzajami białek o różnym stopniu hydrolizy, będąc w zupełnie innych grupach niż mieszanki o znacznym stopniu hydrolizy czy mieszanki oparte na wolnych aminokwasach. Szanowni Państwo, dieta Compleat Pediatric to dieta standardowa, zupełnie nowa na polskim rynku, stanowiąca nową jakość żywienia enteralnego zarówno dla Państwa, jako dla specjalistów, jak i dla pacjentów i ich opiekunów. Dziękuję.